W małej miejscowości Sławięcice, nieopodal miasta Kędzierzyn-Koźle, mieści się pewna bardzo ciekawa budowla. Jaką funkcję pełnił i jak dzisiaj wygląda tajemniczy kompleks?
Ta późno barokowa budowla znajdująca się za mną to pawilon ogrodowy, który był częścią nieistniejącego już dzisiaj ogrodu francuskiego i angielskiego, na którym zresztą terenie się obecnie znajduje. Budowla zaprojektowana przez Adolfa Mangusa von Hoyma to tak naprawdę jedna z lepiej zachowanych budowli na terenie całego kompleksu ogrodowego. W tym momencie myślę, że bliżej przyjrzymy się właśnie jemu, a później pokrótce pokażę resztę pozostałości.
Późno barokowa budowla była elementem całego kompleksu ogrodów francuskich i angielskich. Pawilon został wzniesiony na planie kwadratu z czterema cylindrycznymi wieżami w narożach. Posiadał przepiękne barokowe wnętrza i klasyczne malowidła ścienne. Budynek nierozerwalnie związany jest z legendą hrabiny von Cosel, żony von Hoyma, faworytą króla Polski i elektora saskiego Augusta drugiego Mocnego. Niestety, ta piękna budowla z każdym rokiem marnieje, a miastu brakuje funduszy na bardzo kosztowną restaurację zabytku.
Koniecznie sprawdźmy również, jak budowla wygląda wewnątrz. Nie mam jeszcze pewności, czy uda się wejść na powyższe partie budynku, aczkolwiek na pewno możemy sobie zajrzeć tutaj. Po pierwsze rzuca się w oczy to piękna posadzka zrobiona z różnego rodzaju kamieni. Jest to gwiazda, aczkolwiek no jest ona w dużej mierze zdewastowana. I widzimy również późno barokowe zdobienia. Bardzo fajnie wygląda. I widzę również różne drzwi, które niestety są zamknięte za kratami, także tędy na pewno do środka nie wejdziemy. Natomiast pozostały jeszcze trzy otwarte wieże. Zajrzymy do ich wnętrza. Już wita nas fajne zdobienie.
Przy wejściu, ale niestety tutaj wejścia żadnego nie ma. Podejrzewam, że w tych obu wieżyczkach również wejścia nie będzie, no ale trzeba przynajmniej sprawdzić możliwość. Tu pewnie będzie identycznie. No i rację. Także niestety na powyższe partie budynku się nie dostaniemy. A szkoda, ponieważ liczyłem na zobaczenie jakichś ciekawych, kręconych schodów, no i widoków z góry na cały kompleks. A niestety dzisiaj nie będzie nam to dane. Oddaliłem się już co prawda parę metrów od pawilonu, natomiast cały czas znajdujemy się na terenie ogrodu. Tutaj najprawdopodobniej znajdowały się jakieś kwietniki, tutaj pewnie poprowadzone również były jakieś alejki. Dzisiaj to niestety tylko gruz i ruina. Musiało to być bardzo ładnie. Może jeszcze kiedyś będzie. A wokół samego kompleksu znaleźć możemy również takie oto ciekawe budowle z cegieł. A było to po prostu ogrodzenie całego terenu. Taki po prostu mur. Aczkolwiek trzeba przyznać, że pośród bujnej roślinności, która powoli odbiera sobie to, co jej, wygląda to bardzo, bardzo ciekawie. A tu z kolei znajdować musiała się jakaś brama. Czy był to może główny, główne wejście na teren, na teren ogrodu? W zasadzie jest to możliwe.
Z pozoru proste, o prostokątnej budowie e, słupy z cegieł, aczkolwiek powyżej możemy zauważyć również i ciekawe zdobienia. No i widzę również pozostałość po e, samej bramie. Widzimy właśnie zawiasy. No i widzimy również, że jest to opuszczone od wielu lat, bo w tym miejscu wyrosło drzewo. Jak wiadomo, za czasów funkcjonowania obiektu drzewa tutaj nie mogło być. O proszę, a tu z kolei znajdują się jakieś schody. Zatem nie możemy mieć wątpliwości co do tego, że tutaj właśnie znajdowała się jakaś alejka do przechadzania się. Natomiast bardzo ciekawią mnie takie budowle, no, przypominające jak dla mnie koryta. Widzę również jakieś otwory w murkach. Bardzo możliwe, że znajdowała się tutaj jakaś ozdoba, ozdoba wodna w postaci fontanny i tak dalej. No niestety zbyt mało się zachowało, żeby mówić tutaj o takich szczegółach. Liczę, że taki krótszy materiał Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby dać mi o tym znać, zostawiając łapkę w górę, a jeżeli chcecie obserwować dalsze moje produkcje, to serdecznie zapraszam do zasubskrybowania tego kanału. Do zobaczenia.